Hej, dzisiaj vloguję i w ogóle tak dziwnie, bo dawno nie vlogowałam i robimy śniadanie, bo umieram z głodu, już jest 12:30. Miałam parę rzeczy do ogarnięcia, dlatego dopiero teraz zabieram się za śniadanie i mam pustą lodówkę, więc chyba pójdziemy na zakupy. Mam też włosy nieumyte. Jestem trochę nieogarnięta, ale tylko trochę. Ostatnio codziennie na śniadanie jem prawie jajka. Z warzyw, co mam w lodówce? Cebulę, paprykę, szpinak i oliwki. Więc na pewno pójdziemy na zakupy. Robiłam ten sok marchewkowy z kurkumą i wydaje mi się, że mam pomarańczowe ręce. Próbuję zawsze to domyć jak najbardziej. To samo z deskami. Wszystkie deski tego się nie da wyczyścić. Ale właśnie, co dzisiaj rano robiłam? Wstałam sobie o 8:00, zrobiłam całą moją poranną rutynę. Nawet trochę poczytałam. Przez to, że teraz tak nie miałam czasu, to nie czytałam za dużo. Edytowałam filmik podcastowy, przy którym jest chyba jeszcze więcej roboty niż przy takim normalnym. Bo mam jakąś godzinę materiału, gdzie mówię cały czas. Nowy rok, 2022, już cały styczeń prawie minął. Ja przez cały styczeń nie wychodziłam z domu, dosłownie z nikim się nie spotykałam. Na spacery chodziłam, bo jednak to jest dobre dla mnie i podcast i tak dalej. Chyba że było zimno na minus, to w ogóle nie wychodziłam. I no, styczeń spędziłam przy komputerze, przy robieniu e-booka. Więc z czym jeszcze się zmagałam? Z bólem pleców. Bolały mnie bardzo od siedzenia. Siedzę na tej swojej piłce takiej jak najczęściej i prostuję się. Zaczęłam po treningu robić mostki, ale opowiem może o tym za chwilę. Jeżeli ktoś by mi powiedział jeszcze parę miesięcy temu, że ja będę jadła ser feta, nie uwierzyłabym. Nie wiem dlaczego, ale mam teraz taką fazę mocną na sery. Ostatnio byłam w takim super supermarkecie, który jest obok mnie i były tam takie różne dziwne sery. Niebieski, ser Danish Blue 50%, ser kozi, bo jak byłam w Paryżu, to jadłam pizzę taką ze zwykłej piekarni, taką pizzę drożdżówkę i ona była z kozim serem i to była najpyszniejsza pizza drożdżówka, jaką jadłam, więc kupiłam też ten i ser feta. I nie wiem dlaczego, ale teraz po prostu miałam strasznie ochotę na ser i byłam akurat na zakupach w sklepie i się obkupiłam. I już zauważyłam, że moja cera, jem tak samo, żyję tak samo, dobrze śpię, więc to jest tylko taka nowość i widać po mojej cerze, że coś się dzieje.
Chyba nawet na czole, więc to przez ser. Może ta faza szybko się skończy, bo nie służy mi. Chociaż dobrze się czuję po zjedzeniu, ale... To samo jajka. Chyba teraz codziennie jem jajka na śniadanie. To było przepyszne. Jeszcze mam taką przyprawę pomidory z chili. Chyba ją w Lidlu kupuję. Zmienia smak wszystkiego i dodaję do wszystkiego. Do sałatek, do makaronów, na jajka jest... Ale tak, life update, co jeszcze u mnie? Ostatnio też jestem bardzo dużym sportowym świrem. Tam na lodówce mam rozpiskę z treningami i przez to, że jest tak zimno i nie da się wychodzić na spacery, to lubię sobie ćwiczyć, jak zawsze u mnie. I mam taką nową rutynę, że sobie robię dwa treningi normalne, takie ciężarem ciała, dwa treningi z ciężarkami i z gumą i dwa jakieś takie cardio. I jest bardzo fajnie. Wydaje mi się, że tak już ogarnęłam sobie te ćwiczenia i mam taką dobrą, stabilną rutynę i widzę też jakiś taki progres, co jest takie też motywujące. Jeżeli chodzi o siłę, zawsze ćwiczę z Caroline Diesler albo po prostu jakieś treningi, więc to ostatnio jest takim moim szczęściem. Zawsze się cieszę na trening. Co jeszcze? Wydałam e-booka i ostatnie dni były niesamowite, bo tyle, ile dostałam pozytywnych wiadomości i miłych wiadomości i takich jesteście ze mnie dumni i tak dalej, że się rozwijam. Mega motywujące. Co jeszcze? Dzisiaj będę świętowała właśnie, będę się zbierała. Wczoraj zrobiłam trening i uznałam, że nie myję włosów. W ogóle robiłam trening, oglądałam nową Euforię, trzeci odcinek. Nie myję włosów, bo dzisiaj przed wyjściem może coś potrenuję i później się wykąpię. Ułożę sobie włosy moją szczotką, suszarką. Cieszę się, no bo przez cały styczeń nie wychodziłam z domu. <laughs> Miałam wrócić do pleców. Przez to, że cały czas na komputerze jestem i jednak no siedzę, no to plecy mnie zaczęły bardziej boleć i się tam interesowałam trochę. Powinnam iść do kręgarza, bo mam krzywe łopatki, ale to mniejsza z tym. Coś, co odmieniło moje życie od nowego roku. Uznałam, że będę się rozciągać. I choćby tam 5 minut, jeszcze leci serial, już trening wyłączam, rozciągam się czy coś i zaczęłam też robić mostek i tak robię to codziennie. Jest o wiele lepiej, jakby pilnuję się bardziej z tymi plecami, żeby się nie garbić. Jeżeli masz może problem, polecam dodać mostek do rozciągania po treningu, bo jest to coś takiego trochę śmiesznego, takiego dziwnego, bardzo dobrze znane każdemu i to ma jeszcze jakieś mnóstwo innych benefitów. Teraz chcę edytować filmik. Jest 13, więc dzisiaj raczej o 18 go nie dodam, ale chcę zedytować, żeby mieć jak najwięcej. Ja czekam na wiosnę, jak będzie ciepło. Nie lubię, jak pada i jest zimno i na minus i śnieg. Nie lubię tego klimatu. Zima jest ładna, ale jak mieszkasz, nie w Zakopane, w górach, w Szwajcarii, w Nowym Jorku, nie. Śnieg tylko mi pasuje wtedy, jak są święta. Ale tak, to w jakimś styczniu, luty, marzec, nie. <laughs> Więc ja siadam do edytowania i odezwę się potem.
16:23 i skończyłam edytować cały filmik i chyba go dzisiaj dodam. I zrobiłam sobie na szybko z resztek w lodówce bowla. Jest tu jarmuż, szpinak, soczewica zielona, czy tam brązowa, kiszona kapusta, czerwona kapusta, tofu z przepisu z mojego foodbooka. Moje ulubione, zawsze go robię właśnie do bowli. Posypałam też płatkami drożdżowymi, pestki dyni jakieś. Robiłam już też listę na zakupy. Może podjadę autobusem, bo tam pada, a mam jakoś 2 kilometry? Kilometr coś. No ale chcę na zakupy, bo będę czuła się tak turboproduktywna dzisiaj. Skończyłam filmik, wyspałam się, nie no. Poczytałam rano książkę, poplanowałam, porobiłam jakieś rzeczy na komputerze, zakupy. To już będzie mega produktywne. Nie nakładam sobie na głowę, że muszę być produktywna, ale po prostu fajny dzień, bo mogę teraz co robić? Nie wiem, zrobić już trening wcześniej, szybciej się zbierać i tak rozciągnąć te wszystkie moje zajęcia do czasu, aż wyjdę. A tak to jak się zepnę i pójdę jeszcze na zakupy, to w ogóle. Zrobiłam z tej sałatki taki prosty sos, który uwielbiam. Połówka cytryny. Ja właśnie uwielbiam, jak jest taki bardzo kwaskowaty albo jakiś taki bardziej octowy. Dodaję octu, łyżeczka musztardy, sól i zioła prowansalskie. Amazing. Jest właśnie bardzo taki octowy, kwaskowaty, cytrynowy. Co oglądam? Stranger Things po niemiecku. Przerzuciłam się teraz kompletnie na oglądanie właśnie po niemiecku seriali, bo przeważnie to są już takie, które już widziałam. Riverdale porzuciłam. Szczerze znudziło mi się to potem. <laughs> I zachęcam, jeżeli masz jakiś serial i uczysz się języka, czy to jest po angielsku, po niemiecku, francusku, czy cokolwiek, oglądanie swoich ulubionych seriali drugi raz właśnie w innym języku jest bardzo fajne. No i super, oglądam właśnie Stranger Things, skończę już prawie drugi sezon. Fajnie też tak wszystko zobaczyć w całości. I też oglądałam ostatnio, ale to chyba jestem ostatnią osobą, która to widzi, dokumento serial z Zackiem Efronem. Nie z Zackiem Efronem, tak, Troy Bolton, dobra, nieważne. Gdzie on podróżuje po świecie i szuka rozwiązań dla planety? Coś w tym stylu. I był jeden odcinek o Francji, o wodzie, że tam mają wodę pitną na dworze w takich, wiecie, w takich punktach. No po prostu można sobie nalać do butelki wodę i ona jest ponoć jakiejś tam świetnej jakości. I był tam sommelier, tak to się wypowiada? Od wody i tam opowiadał o wodzie, oni robili sobie tasting wody i mówił, że taka woda z kranu przefiltrowana to nie jest woda i ona nie ma w sobie żadnych minerałów. Jeżeli my ją pijemy, to ona wyciąga z nas minerały. To, co on mówił, jakoś tak miało dla mnie sens, jak mówił o tych niedoborach, no bo jednak w wodzie mineralnej jest magnez, wapń i tak dalej. I on powiedział, że on nawet nie patrzy na taką wodę, jak jest. Zachęcam zobaczyć sobie ten fragment na Netflixie.
Że on w ogóle nie patrzy, że dla niego to nie jest woda pitna taka. Kupiłam sobie wodę ostatnio. I nie mam jakiejś, nie wiem, obsesji, że o Boże, muszę dostarczać mojemu organizmowi minerałów z wodą, a jak nie, to umrę. Ale dało mi to do myślenia, że jakość wody, jaką pijemy, ma też bardzo duże znaczenie. Ja piję bardzo dużo wody. Ja wypijam dwie takie butelki na dzień, bo ja cały czas siedzę i piję. Więc jeżeli ktoś zna się na wodzie, albo ktoś, nie wiem, interesował się kiedyś, usłyszał już o tym i się interesował, to może mi dać znać w komentarzu, co o tym myśli, o wodzie mineralnej. Wychodzę na zakupy. W ogóle zakup tego płaszcza, tego mojego czarnego, długiego, to jest najlepszy zakup tego roku. Nie wieje ci po nogach, po tyłku, nigdzie. Jest tak cieplutko i idealnie, że to jest zakup mojego życia. Więc idziemy na zakupy. Puszczę sobie jakiś fajny podcast. Mam zakupy. To wszystko przyniosłam. Mamy tak, oczywiście podstawa. Jarmuż, rukola, szpinak. Wzięłam puszkę pomidorów, wzięłam puszkę fasoli, oliwki. Seler naciowy był na promocji po 3 zł. Jabłka, kiwi, moje ulubione orzeszki, moja 20 paczka. 3 awokado było na promocji z 25 na 12 za kilogram. Tofu było 2 w cenie jednego, więc w ogóle dzisiaj był jakiś taki mega promocyjny dzień. Zawsze jak jestem też w Lidlu, to kupuję sobie świeczkę. Lubię sobie zapalać, żeby mi w mieszkaniu obiadem nie pachniało cały czas. Takie malutkie pomidorki lubię do śniadania na omlet czy na tosty z awokado. I wzięłam też imbir do soków, do herbaty. Też był taki tydzień chyba jakiś azjatycki, chiński i kupiłam sos sojowy. Nie był drogi, kosztował jakoś 5 zł. Dwie przyprawy urozmaicą mi kuchnię i jakieś inne smaki poznam może. I też listki nori wzięłam, były za 4 zł, więc nie było źle. Ja uwielbiam wszystkie te orzechy z Lidla, ale te są najlepsze. Już pewnie każdy je zna. Pistacje. Jest 18:30. Będę teraz robiła trening. Idę się przebrać, bo to jest moja ulubiona rzecz teraz. Oczywiście klasycznie będę oglądała serial. W ogóle chyba nie pokazywałam, ale wymieniłam sobie tutaj kolczyki. Już mogłam po 2 miesiącach. Cute. Widzimy się. Okej, wyszłam spod prysznica i podsuszyłam już trochę włosy. Możemy zrobić małe get ready with me. Mam tutaj tą moją szczotkę. Na początku tą końcówką podsuszyłam i mega to jest spoko, że właśnie to jest i suszarka, i szczotka. Raz widziałam tutorial i najlepiej na samym początku tą górę sobie spiąć, nią się zająć na samym końcu. Może coś z tego wyjdzie.
Okej, wysuszyłam. No i nie wiem, efekt jest taki chyba spoko, ale czuć to ciepło. Jest to gorące urządzenie. Teraz zajmiemy się tym. Rozwinęłam to i udało się. Włączyłam w ogóle najpierw gorące powietrze i tak trzymałam i włączyłam zimne powietrze i się tak podkręciło. I teraz zobaczymy, jak się ułoży. Czy będzie volume, jak wszystkie duńskie instagramerki. Te pod spodem są proste. Może też te włosy, przez to, że są krótsze, są bardziej podatne. Olejek. Chyba mi się podoba. Chyba widać efekt. Co myślimy? Tutaj? Przy twarzy? Są jeszcze trochę wilgotne. Myślę, że powoli ogarniam, jak to działa. Najlepiej najpierw na ciepło i później jak ma się tak zwinięte, to zimne powietrze. Idziemy się ubrać, idziemy pomyśleć. Nie mam pojęcia co. Wiem, że ubiorę dżinsy, czarne martensy, bo pada. Prawdopodobnie na to jeszcze ubiorę sweter. A teraz robimy quick makeup tutorial. Muszę wyjść za 5 minut. Dostałam na święta od mamy tusz do rzęs, taki z Eveline, bo powiedziała, że to jest najlepszy tusz na świecie, jaki miała. A ja mam ostatnio problem z tym, bo skończył mi się ten mój tusz ulubiony, też z Eveline, i używam jakieś takie inne i ten taki też z Douglasa, z kalendarza i wszystkie jakieś mi się rozmazują i kruszą i tutaj pod oczami. Zastanawiałam się, czy nie kupić takiej lepszej maskary, tą z Too Faced Better Than Sex albo tą z Benefitu taką Roller Lash. Jeżeli ktoś ma, zna się, to może dać znać, czy warto, bo mi zawsze jest szkoda wydawać pieniędzy na kosmetyki, bo jest dużo jakby tanich, dobrych, ale teraz co sięgam po tusz, to jest jakiś beznadziejny. I nigdy nie miałam jakiegoś lepszego tuszu. W ogóle to światło jest cudowne. Mam na przykład z Toma Forda bronzer i jest on bardzo drogi i jest to najlepszy bronzer, jaki miałam. Taki. Ma idealny kolor i super się blenduje i pięknie wygląda, tak naturalnie. Gotowa. Wychodzę.